Siema widzowie, witam serdecznie, z tej strony oczywiście Natural, widzimy się na C S G O Skins. Jeśli masz osiemnaście lat, to zobacz, drogi widzu, co możesz uzyskać z kodem NATURAL. Serdecznie polecam przy każdym doładowaniu, wpłacając dyszkę. Masz tutaj szansę chapnąć te nowe trzy kosy, dwie są stare, one trochę już stoją, ale niedługo, więc jest niesamowita szansa to chapnąć. Tutaj macie nowiutkie, fresh bułeczki. Doładowując oczywiście więcej niż dyszkę, masz na to większą szansę. Chciałem pogratulować również tutaj Samuelowi Vespucci, bo po raz kolejny zgarnął zajebistą kostkę za siedem kantów. Ostatnio też tutaj wygrał Factory New y, Slaughter Bayonet, więc fajnie. Tutaj inni wygrani, więc widzowie, da się, da się. Dziękuję bardzo oczywiście za używanie mojego kodu, bo jest to dla mnie duże wsparcie. Oczywiście klikając tutaj, wpisując kod NATURAL, dostaniesz dziesięć procent bonusu przy każdym doładowaniu, udział w giveawayu, przy każdym doładowaniu może Ci spaść kosa i wielkie wsparcie dla mnie, za co bardzo dziękuję, zapraszam na odcinek. Ze mną jest ekipa wielkiego pierdolnięcia, jest Gargulec, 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 Graczyńs, Graczuszka, Graczuszka jest, Graczuszka jest, jest Rysiu.
No co? Nie mów tak brzydko, pan Gargulec.
Jestem niedobry.
E, widzowie, mamy nowy event na C S G O Skinsie, więc zajebiście. Są nowe skrzynki, zobaczcie sobie na to. Więc będziemy je dzisiaj dymać ostro w Czokowąsa. Dodatkowo darmowa skrzynka za piętnaście sekund jest do otwarcia. Pamiętajcie, kod NATURAL jest najlepszy. dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, polecam serdecznie. Zaczynamy od... Na trzech zrobię bitwę.
Zaczynamy tę patologię, no.
Zaczynamy tę patologię i zrobimy tak. Zrobimy sobie outlaw. I zrobimy sobie, gdzie są jeszcze te nowe skrzynki? Jakoś nie mogę, a dobra.
Low to masz może w nartach.
I Gunslinger, czyli killer z D B D. Wjeżdżamy na... Albo nie, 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 bez przesady, bez przesady, kurwa.
Natural, widziałeś, że pada za oknem?
Tak, widziałem. dziesięć <laughs> skrzynek, zapraszam serdecznie. Damy te średnio drogie i zobaczymy, jak to pójdzie.
Może, może pokaż rogi i dam ci na pierogi. I może powiedz tak to jeszcze, jak są ślimaki, nie?
No.
To czemu białe mają skorupę, a te czarne nie mają chałupy?
Właśnie to zależy, jak leży, stary, wiesz? A Dygas tu wszedł!
No tak.
Ja pierdzielę, myślałem, że Michał, kurwa, wejdzie, a tu Dygas się wcisnął.
Nie, dyga, oszust, oszust szedł.
Dygasowa, dobrze,
Pierdoli się.
No ale chyba nie... Po... No oczywiście, że niepotrzebnie tu wchodziłem.
Dygasowa. Bardzo potrzebnie tutaj Dygas wszedł. Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
O, jak najbardziej, Natura też potrzebnie tą bitwę zrobił.
To chyba najlepszy item? Tak, to najlepszy item z tej skrzynki.
A.
No i to jest problem, widzowie, i to duży problem.
Chyba że teraz, teraz jak Rysiu dropnie, to przegonię go.
No mam nadzieję, że Rysiu dropnie, wiesz? Mam nadzieję, stary, że Rysiu dropnie, bo jak Rysiu nie dropnie, to będzie już gigantyczny problem, mega problem i chyba nie dropnie.
I wielki problem i największy problem, wiem o co
Chyba nie dropnie, wy widzowie, linka macie w opisie do kanału chłopaków.
Dobra, Rysiu, dropnij rękawi- rękawoje, co? Ty dropłeś jakieś kurwa dual berety za dwa koła, człowieku.
Właśnie to mi się dobrze wydawało. Deathslinger, nie Gunslinger jest
O!
Patrz, patrz,
O kurwa, o kurwa.
D B D.
ja jeszcze dropnę.
Patrz jeszcze kurwa, co ja dropnąłem? Jakiegoś kurwa pilota z chuja.
Natural, krzyczysz. Krzyczy ktoś na ciebie tam.
Ta, wiem, piesek szczeka.
Nawet dwa piloty z chuja, bardzo ładna bitwa.
Ej, do, dobra bitwa, Dobra bitwa. Rysiu, zapraszam do zrobienia może jeszcze lepszej bitwy. Kurde, no nie wyszło. No. Możesz dodać jeszcze nowe skrzynki, stary. Ile kosztuje Chang Ching?
Dobra.
Chang Ching.
Ciang, cing, ciąg.
Ping, ciang, ciąg, kurwa.
Chang Ching skrzynka kosztuje piątkę na Jesterze, no. Jeszcze tutaj jest Teen Star Case. Za tysiąc osiemset. No dobra, widzowie, potestujemy, zobaczymy, jak to będzie. No ja liczę na to, że Rysiu zrobi jakiegoś kocura, nie? I przy okazji...
To dycha.
O...
Na trzech, na czterech?
No nie wiem, jak uważasz, Dygas, Dy, Dygas, do you have mamonę?
Zrób na trzech, zrób na trzech. Dobra.
Mam, mam, mamita?
Mamon ma siano, spokojnie.
Mm. No tak kurwa wiesz, bidnie, ale solidnie bym powiedział, nie?
To robię na trzech.
Bidnie, ale solidnie. No to dawaj, Michał, wrzucaj, wrzucaj się tutaj, stary.
No mówię, mamon ma siano, wchodzę.
Wrzucaj się tu na warsztat. Kaczuszki. Dawno nie było kaczuszek.
No tak na rozgrzeweczkę, nie?
Więc może kaczuszka... Ach, kurde, ty masz lepszego. Minimal wear, good knife'ika.
Eee, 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 kurwa się ziewnąć.
<laughs> Widzę, widzę, jak Gargulcowi już siada na łeb, bo już ta godzina, że on już...
Nie, ja do znacznika mi się chce spać, bo mnie zmulają troszeczkę, wiesz?
Że, że nie, powiem ci tak, że mnie też, mnie też, masz rację, stary, ale ty byś się mógł napić kawy, wiesz, więc...
Nie, aż wypierdolę mi się, kurwa, mniej niż zwykle, ale nie wypiję więcej, bo mi wypnie kory. Za dużo cukru będzie iść.
No to pij bez cukru, stary.
Nie, ja piję z tego, z wody, wiesz?
A z wody, Michał, pij bez cukru.
Bez wody, bez wody.
Pij, pij czarną po prostu, stary, to będzie lepiej.
No nie, ja piję, ja piję kawę z cukrem i mlekiem podgrzewanym w czajniku, bo ja mam czajnik taki osobny, co mleko podgrzewam.
To, no, wiadomo, wiadomo, no.
No.
<laughs> Ale...
Strongbow.
No serio, a potem je wylewam i smażę na tym jajecznicę.
Tak, a potem, stary, przylatuje gargulec i cię dyma w kiszkę, no.
Rucham zakonnicę. Ile przychowadzić czy przylatuje, bo to jest pytanie.
<laughs> Dobra, ja robię bitwę, bo przecież kurwa.
No i chuj, i tyle z rozmowy z debilem, no.
Rychu, Rychu zrobił kozaka takiego, że to nie ma co.
Ty zawsze tak się cieszysz, jakby cię stary kiglał, nie?
Nie ma co.
To wszystko jest, kurwa.
No ta, no stary, powiem ci tak, spróbujemy tą skrzynkę, kurde, ale spróbujemy pięć skrzynek może, widzę, bo to już jest to lekka przesada, lekka przesada. Dodamy jeszcze wagonik.
No, balkonik dodaj, kurwa, to się prze, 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 przejdę na spacer.
Rysiu i doda. <laughs> Czekajcie, o, to dodamy, o, to będzie to. Zadyszkę, zadyszkę. Nie, og nie ograniczamy się dzisiaj, widzowie.
Zadyszkę to mam, jak chodzę po schodach, kurwa.
Dzisiaj,
Chodź, chodź, się jebniemy tu w kurwa.
dzisiaj jest grubo, dzisiaj jest grubo, ale zaraz trzeba będzie pomniejsze stawki grać, jak nie wygramy, bo na razie jest kurde kiszka, nie? Jedyny Rysiu tutaj zrobił dobrą bitwę. To znaczy ja zrobiłem dobrą bitwę, a Rysiu
Tiny Dicky, dawaj. Tiny Dicky.
A ja wygrałem, no tak.
ją, no Rysiu ją wygrał, no i potem nam zrobił gówno, ale co, no. Zjedliśmy je równo, co tu może w ogóle polecieć najlepszego? No może Huntsmanik polecieć.
Perliczka, perliczka może.
Perliczka, <laughs> perliczka, jak, jak perliczka może polecieć, stary, to kurde si.
Niezły Huntsmanik natural.
Michał Glawsiki. <clears throat> E, jeszcze M dziewięć, no i potem liczymy na karambita, nie no widzowie, odkujemy się, ja czuję to, że się odkujemy, nie?
Nie no, zarobione jak chuj, wypierdalam z kraju.
Jet set dla nas. Kurde, kurde, dwa osiemset.
Jednym skillem halloweenowego życia.
Kurde, kolejne dwa osiemset.
O! O, czwórka!
Nie, co? Cztery i pół.
I przestało dropić i teraz zaczęła nam kurwa, Rysiu.
Dobra skrzynka, lecimy, lecimy, nie śpimy. tysiąc czterysta M cztery jeden cztery.
Ja i tak cię dymy na tym karambicie, więc na spokojnie.
Nie, nie dymniesz mnie, bo ty go nie dropniesz. Ja go dropnę, Patryk, i, i będzie pięknie, nie? Możesz coś na podbitkę ewentualnie dać, bo ta, ta bitwa, no powie...
No dam, za, za trzynaście i chapie.
Kurde, Michał, kurwa, Michał nas wyjebał.
Nie da rady.
Michał nas w
<laughs>
Dało radę.
kiszkę wypier...
Piękna bitwa, fajna, uczciwa.
wypierdolił nas w kiszkę. Dobra, Michael G, ym, no dziewięć, nie?
Krótka.
dziewięć, tylko dłuższą bitwę.
O, tak, za dziewięć, za dziewięć, za dziewięć to ja też wejdę na czterech.
Nie, nie, nie. Chciałem sześć, kurwa, skrzynek zrobić.
Ale dłuższą zrób, stary. Dłuższą i kurde, widzowie, no jest lipa, jest mała lipa, nie ma co gadać, nie? Nie da się nic chapnąć, nie da się nic chapnąć, nie jestem z tego zadowolony, jestem wręcz zawiedziony, bym powiedział, jestem zawiedziony. Miał, dasz się napić mleczka z tego czajnika? Czy nie?
Ta.
Czy, czy,
Daj Murzynkowi
Duszka.
do, czy, czy do jajecznicy musisz je użyć?
mleczka.
Duszka. Tam.
Czy do jajecznicy, stary, będziesz je używał?
Kurwa, wtarłem z do oka chyba coś, kurwa, nie wiem, łój czy pot.
No to mleczko, mleczko. Mleczko z czajnika, stary.
Mleczko, to tam chciałbyś mleczka, ubitej,
Kurwa, jak zajął tą trójkę
Powiem tak.
ubitego mleczka.
pederasta.
No zajął, zajął, stary, zajął, zajął. Dobra, coś, coś, coś innego tutaj weszło, widzowie, coś innego. Ninja, oj, Karus dla Patryka jest problem.
No i Patryk, ruchaj tych, kurwa,
Je, <laughs>
No dymamy,
pinoli
jest,
dymamy, spokojnie.
jebanych.
o, jest tutaj Bowie.
A to jedyne, co zostałeś, kurwa.
Nie, nie, Michał, ja to, ja, ja to zgarniam, ja to zgarniam.
Friku pierdolony.
Ja dropię dwa karambity z gigabuły, pozdro.
O, i to jest to, i to jest to. Ja potem zrobię stary rycerz.
Ty kurwo, moje marzenia się wpierdoliłeś.
O, gigabuła. Patrz, ale ciastko za czwóreczkę.
Ale spokojnie, ja to jeszcze dohapuję.
Ciastko już, już mu pluje w plecy, już oddech plecami czuję.
Dobra, on mi nie da wygrać, ja wiem, że on mi nie da wygrać, nie?
A tu czujesz zapach soplicy, kurwa, wiśniowej?
Czuję, czuję, no.
No to, no to właśnie ciastko za tobą.
Czu... Wiśniówki? Nie, malin, malinówki bardziej, malinówki, bo ciastko.
No nie, co kurwa piją żule teraz.
Ciastko to, <laughs> ciastko to jest malinowy chłopiec, stary, nie?
Nie, cieć malinowy.
Malinowy <laughs> chłopiec, co piją brzuch. O, jeszcze talonik.
Co za żulisko się tu kurwa...
Michael G chyba tutaj pode mnie bitewkę zrobił, widzowie.
Nie, pod Rysia zrobiłem.
Ciasteczko za piątkę? Nie, za dwójkę, dobra, jest gitara.
Kiedy za pani dla Rysia.
O kurwa, ile tych!
O, jeszcze serpent, serpencichol. Kurwa, dobra bitwa wjeżdża. I chyba, chyba widzowie mamy to.
Jakby rycerzyk ruchnął murzynka, to by było śmiesznie.
Chyba mamy to, chyba jest pięknie.
Nie, nie ruchnął rycerzyk.
Dzięki, Michał, za bitwę dla mnie. Jest po prostu idealna, jest świetna, jest wybitna. Na to liczyliśmy pięćdziesiąt osiem kantów tutaj w Kielni. Szybki selling i weszliśmy na plus. Dygas, masz jeszcze tam jakiś cash flow?
Przepraszam, kurwa.
Czy nie masz?
Ty, ja jest biedną kurwą okradzioną, kurwa, z, z marzeń, ze wszystkiego, kurwa.
A, dobra, no to w takim razie... <laughs> To w takim...
Kurwa, dlaczego?
A dlatego, kolego, wiesz? Dlatego, stary.
A, dobra, to ja już wiem, okej.
Robię cinkciarza.
Kurwa.
<laughs> Robię ostrego cinkciarza, panowie.
Czajcie, że kiedyś na to miał rybki, nie?
Zapraszam serdecznie.
Nie rób cinkciarza, bo cię zaczną ścigać, kurwa.
Pierdolony wypijał wodę z akwarium.
Robię, nie, ja miałem, stary, miałem, no jakieś tam rybki miałem.
No, ale zdechły, bo nie miały gdzie pływać, bo natural wypierdolił wodę z akwarium.
Nie, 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 stary, bo gargulec jest, stary, z akwarium wyciągnął, jak łowił.
Taka co. No bo cierpiały.
O, i bardzo dobrze, i bardzo dobrze.
Ale go usadził, kurwa.
<laughs> Harambitos.
Nie, bo, nie, bo,
A to, no, to ciasko wygra, ta kurwa nie może wygrać.
Ja...
Popatrz. No i bardzo
nie, bo
A, siebie też usadził.
dobrze. Bardzo dobrze.
Natural, Natural miał w akwarium halibuty i je opierdolił wszystkie, kurwa, i tyle, no.
<laughs> Tak, tak, halibuty miałem.
A teraz, a teraz leżą w Lidlu pod ladą, kurwa.
<laughs> W Lidlu pod ladą leżą, stary.
Tak.
A poza lodówką wyjebane takie oplute.
To halibuty i tyle, nie?
<laughs>
Boże, dobra, no ja jestem raczej out, na pewno. No ale co ta skrzynka, może ostatnia? O Boże.
No jednak się nie popisała.
No nie popisała się.
Ale kurwa.
Dobra, Patryk, przed laściaka zapraszamy tutaj, żebyś zrobił, stary. Też za piętnastaka. Może być więcej, jak chcesz, nie? Ale zrób tak, żeby było dobrze, panie Bobrze, stary.
No dobra, ale ja to...
Tego halibuta, co miałem, to już wiesz, on był robiony specjalnie pod Michała, nie? Te dwadzieścia lat, stary. Żeby go po prostu go kupił i pierdolił, <laughs> kurwa. Z koszyka mu wypadł, stary, ten halibut.
Dobra. Dygas, meldujesz się?
Nie melduje się, kurwa, no nie
No nie melduje się,
No.
melduje się.
Dygas jest out of office, stary.
Tak, w sumie tak, w sumie tak.
Joe Biden go wygryzł, wiesz o co chodzi?
<laughs>
I... Dobra.
Czemu Joe Biden? A, bo Trump, Joe Biden. No to Trump, nie, to, to wygryziony raczej.
Zapomniałem, że go, że go wydymaliśmy, kurwa, w maszkarona i kurwa siedzi na...
<laughs> Masz karona, tak?
na...
<laughs> Dobra, ciasteczko za ile? Za dwanaście. Kurde, no oby ta skrzynka ostatnio coś dała, a jak nie, to zrobimy na laściaku i może pierdolnie.
Arida, Arida jeszcze dla mnie musi tu jakieś spaść.
Arida, Arida, stary, no. O kurwina, ja pierdolę.
A ta skrzynka chuja na razie daje, ty.
No pięć kantów i kolejny jest, kurde, kindybał tu. Dobra, no ale co to jest? Co to jest, nie? Widzowie, no jest tragedia.
Nie, to jest szerocisko, no.
Dobra, robię laściaka, robię laściaka, szybkiego tutaj Filemona. Kurde, zrobię coś głupiego, panowie. No zrobię coś głupiego, ale no.
Ty nigdy nie zrobiłeś nic głupiego.
Nie, <laughs> nie spodziewacie się, myślę, nic innego, nie? Macie dwadzieścia sześć?
Oczywiście, oczywiście.
Oczywiście, dobra, ciastkowi już tam wjechało w Wujitsu, zapraszam.
Ciasko to jest narkobaron, jak on może nie mieć, kurwa.
Zapraszam.
Gdzieś ten sygnet.
<laughs> Stary, on jest Illuminati! Dobra, dawaj, rzucaj.
Ale gówno to będzie, ja pierdolę.
Na szerdziku, o kurwa, ładnie tutaj.
Nie, to będzie, to będzie dobra bitwa, stary.
To ja się zwróciłem.
Kolega, kurwa.
Nie, jeszcze trochę.
Nie, stary, jeszcze kurwa.
Już musi sypać, a sypać, chłopie.
No musi, musi, no ale chciałem tą
Jest,
Ej, Glock jest
skrzynkę, stary.
kurwa.
Franklin, a myślę, że tylko P dwieście P fajny, kurwa, Gloczek.
Natural Franklin.
Trzeba sobie go wypłacić.
Kurwa, ale z kapciocha, kurwa, jest ta skrzynka, nie?
Czemu ten Dead Strike jest taki tani, kurwa?
Kurwa, Factory New X-Ray za osiemnaście taka. Ja pierdolę, no dobra, no jest lipa, no ale to mówiłem, że robię coś głupiego. Minus, minus widzowie, staraliśmy się, no ta skrzynka za pięć koła na Jesterze średnia, średnia, ale te inne były fajne. Zapraszam widzowie do chłopaków, linki macie w opisie, trzymajcie się ciepło yy, i zapraszam do giveaway, elo, yo.
Siema.